Baran. Horoskopy na najbliższe dni nie przewidują zbyt wielu niespodzianek, ale nie wykluczają ciekawych spotkań. Prawdopodobnie spotkasz ludzi, którzy zmotywują cię do samodoskonalenia i podejmowania nowych wyzwań. Uważaj na swoje finanse, jeśli nie chcesz popaść w długi. Barana czeka bardzo przyjemny i relaksujący tydzień z bliską osobą. W końcu będziecie mogli cieszyć się wzajemnym towarzystwem. W tym tygodniu będziesz cieszyć się dobrym zdrowiem i doskonałym samopoczuciem. Planetarne aury będą ci sprzyjać, a gwiazdy będą przesyłać ci spokój i dobrą energię. Byk. Byk w tym tygodniu będzie zajęty rodziną i obowiązkami domowymi. Dzięki odpowiedniemu planowi działania zawsze będziesz w stanie wyczyścić zaległości, które przeszkadzają w realizacji nowych projektów. Bliscy przyjaciele chętnie okażą swoje wsparcie, jeśli im na to pozwolisz. Byki powinny nawiązać kontakt z osobami, z którymi dawno nie rozmawiały. Jest to dobra okazja do odnowienia starych znajomości. Jeśli od poniedziałku będziesz ciężko i sumiennie pracował, to wszystko załatwisz przed weekendem i nie będziesz miał zaległości do nadrobienia później. W tym tygodniu twój planetarny patron, Jowisz, ześle ci dobre zdrowie i samopoczucie. Wykorzystaj to na swoją korzyść. Bliźnięta. Czeka cię dość pracowity, stresujący i nieco nerwowy tydzień. Jeśli będziesz zwracać uwagę nawet na pozornie nieistotne rzeczy, nie będziesz mieć żadnych problemów. Nie rezygnuj też z bieżących projektów. Można odnieść sukces w zupełnie nieoczekiwany sposób. Bliźnięta mają przed sobą wspaniały czas, pełen miłości, ciepła i zrozumienia. Ten tydzień będzie bardzo spokojny i dobry. Nie musisz się o nic martwić, wszystko idzie powoli, w swoim tempie. Dzięki temu będziesz mógł skupić się na tym, co w danym momencie jest dla ciebie najważniejsze. W tym tygodniu poczujesz się zrelaksowany i spokojny. Gwiazdy ześlą ci wewnętrzną radość i harmonię, a ty w końcu poczujesz, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Rak. Horoskopy nie zaprzeczają, że niektóre znaki zodiaku będą chciały w tym tygodniu dokonać poważnych zmian. Gwiazdy radzą, abyś ostrożnie podejmował wszystkie decyzje, zarówno dotyczące pracy, jak i życia osobistego. Jest też duża szansa, że ominą cię problemy finansowe. Raki w tym tygodniu nie powinny unosić się honorem i próbować go bronić za wszelką cenę. Doprowadzi to tylko do niepotrzebnych konfrontacji i kłótni. W tym tygodniu będziesz trochę zrzędliwy i zestresowany. Gwiazdy radzą, by odpocząć i nie przejmować się niczym. Lew. Najbliższe dni będą spokojne, jeśli nie będziesz narzucać swojej opinii innym i nie wtrącać się w ich życie.
Podejmowanie decyzji pod wpływem emocji może prowadzić do poważnej kłótni i bolesnych konsekwencji. Lwy będą cieszyć się radosnymi chwilami z rodziną i tworzyć wspaniałe wspomnienia. Jeśli nie planujesz wcześniej wakacji, nie licz na urlop z dnia na dzień. Praca może wymagać zostania na dyżurze. Ten tydzień będzie wyjątkowo dobry ze względu na radosne chwile z rodziną i romantyczne wieczory. Panna. Ten tydzień będzie okresem refleksji i nowego planowania. Prawdopodobnie będziesz realizować pomysły, które wydają ci się zbyt ambitne. Przy odpowiednim nastawieniu gwiazdy gwarantują, że wszystko się ułoży. Dzięki zaskakującej rozpoznawalności nie będziesz też narzekać na nudę w życiu osobistym. Panny mogą spodziewać się prawdziwego cudu i przemiany, jak w bajce. Będziesz w stanie spojrzeć na wszystkie sprawy z zupełnie innej perspektywy. Ten tydzień będzie pełen humoru i energii, a spędzanie czasu z bliskimi pomoże ci się uzdrowić. Nie trzeba się martwić o swoje zdrowie. Gwiazdy układają się na twoją korzyść. Waga. Im bardziej wierzysz w siebie i swoje możliwości, tym szybciej osiągniesz swój upragniony cel. Jeśli zrealizujesz to, czego chcesz i nikt nie stanie ci na drodze, to w końcu osiągniesz wielki sukces. W tym tygodniu wagi prawdopodobnie dołożą wszelkich starań, aby spędzić czas z bliską osobą. Zadaj sobie jednak pytanie, czy ta osoba robi coś dla ciebie. Ten tydzień spędzimy w dobrej atmosferze, spokojnie pracując. Będziesz mógł w spokoju wykonywać swoje obowiązki i nie tracić czasu na nikogo innego. Twój horoskop na ten tydzień jest bardzo pozytywny pod względem zdrowotnym. Aura planetarna ci sprzyja, a gwiazdy będą przesyłać ci dobrą energię. Nie wydawaj swoich pieniędzy na niegodnych ludzi. Skorpion. Horoskop na nadchodzący tydzień dla osób spod znaku Skorpiona przewiduje spokojny okres. Aby uniknąć problemów, warto zaufać własnej intuicji i nie podejmować decyzji pod wpływem emocji. Ukochana osoba może zaskoczyć propozycją, której nie powinno się odmawiać, jeśli zależy wam na zachowaniu relacji. Skorpiony muszą uważać, by nie zepsuć nastroju, trzymając się z dala od nieprzychylnych osób. Tydzień w pracy będzie intensywny, ponieważ szef będzie wymagał wszystko zrobić przed terminem. Dbanie o dobrą energię i poświęcanie jej wartościowym osobom jest ważne. Strzelec. Strzelce prawdopodobnie odniosą w tym tygodniu duży sukces, zarówno finansowy, jak i zawodowy. Ciekawa propozycja partnerska może przynieść niespodziewanie wysokie zyski. Bliscy docenią Twoją lojalność. Strzelce powinny wybyć się ze swojego serca żalu i złości i przebaczyć komuś, do kogo nadal chowają urazę. Ten tydzień spędzimy w bardzo miłej atmosferze. Wszyscy, łącznie z szefem, będą zrelaksowani. Saturn, który ma silny wpływ na twój znak zodiaku, sprawi, że zapomnisz o wszystkich nieprzyjemnych wydarzeniach.
Nie trzeba się o nic martwić. Koziorożec. W tym tygodniu możesz skupić się na swojej przyszłości. Zanim ostatecznie zdecydujesz się na zmiany, które chcesz wprowadzić w tym roku, przeanalizuj, które z nich najbardziej Cię ekscytują. Koziorożce w tym tygodniu spędzą miło czas z najbliższymi. Możesz mieć pewność, że nikt nie będzie Ci przeszkadzał ani zabierał czasu Twoim bliskim. Wbrew pozorom, w tym tygodniu będziesz wykonywał dość mozolną pracę. Ponadto ze wszystkim trzeba będzie sobie radzić samemu, gdyż w pobliżu nie będzie nikogo, kto mógłby pomóc. W tym tygodniu będziesz w dobrym nastroju. Chwile spędzone z bliskimi wprowadzą cię w świetny nastrój i sprawią, że nie będziesz myśleć o niczym i o nikim innym. Wodnik. Jeśli utrzymasz pod kontrolą swoją sytuację finansową, nie będziesz mógł narzekać na wydarzenia nadchodzącego tygodnia. Jeśli pozwolisz, by emocje wzięły górę i dokonasz nieplanowanych wydatków, będziesz tego żałować. Użyj zdrowego rozsądku i wszystko będzie dobrze. W tym tygodniu praca prawdopodobnie będzie spokojna. Nic i nikt nie przeszkodzi ci w osiągnięciu twoich celów. Wszystko będzie tak, jak powinno być. Uważaj jednak na swój układ pokarmowy, jeśli zabraknie ci apetytu, odbije się to na twoim zdrowiu, a także na kondycji. Ryby. Ryby mogą otrzymać w tym tygodniu premię, ale pamiętaj, jak ważna jest kontynuacja działań zawodowych. Niespodziewana poprawa sytuacji finansowej pozwoli ci spełnić niektóre z twoich życzeń, także tych, które należą do twoich bliskich. Ryby w tym tygodniu mają szansę rozwiązać wieloletnią waśń rodzinną i pogodzić się z ukochaną osobą. Zapraszamy do podjęcia wyzwania. Pracy w tym tygodniu nie zabraknie, a ręce będą zajęte. W razie potrzeby poproś o wsparcie kogoś, na kim zawsze możesz polegać.